Witajcie, moi drodzy, w kolejnym Wrap Life'ie. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, jesteśmy w Energylandii, bo z całą ekipą Wrapsterów wzięliśmy sobie wolne. Jest czwartek, czwartek, piątek mamy wolne i dzisiaj bawimy się na tych pięknych atrakcjach. A już za chwilę będziecie nas widzieć w takich koszyczkach. Dzisiaj zobaczymy, kto jest najodważniejszy. Dobra, ale zanim Energylandia, to musimy na tą Energylandię zarobić, więc musimy troszeczkę popracować na hali. Także chłopaki, do roboty! Raz, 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 raz. Chcecie jechać czy nie?
Gdzie jechać?
No do Energylandii.
A wszystko gotowe, my czekamy, żeby pojechać.
No właśnie. No, tam jest 6 jacków czarnych od klienta.
Miałem pytać, what the fuck is this?
What the fuck is this? Mamy takiego klienta, pamiętacie C8, którą kleiliście? Klient był na tyle miły, że po pierwsze prezentował nam 6 czarnych jasiów i uwaga, cały karton jeżyków kokosowych. A dlaczego jeżyki kokosowe? Bo jego żona oglądała nasz odcinek i przy którymś odcinku jedliśmy jeżyki kokosowe.
Ważnie?
Do kawy. <laughs> Patrz, Czaro, co się tu dzieje, patrz, Czaro, co się tu dzieje. Wow. Kiedy?
Mówiłeś mi.
Nie w tym roku. Starczy wam tych imprez. Także jeszcze raz wielkie podziękowania dla klienta i mam nadzieję, że autko będzie się wynajmowało i długo, długo, długo będzie służyło w wypożyczalni.
Distortion cravings make me feel sick. Rock and roll, baby, was born to be a definite prick. And my parents, they hate me. They never taught me when to shut up. And our life says be boring, just go and get a dead job. Oh. My neighbors, they hate me. Said I keep them awake until 2:45, and they always try to blame me. It's not my fault, I'm just noisy. I drive my girlfriend crazy. I fill her with hate, she fills me with joy. A rock and romantic. Her heart beats with a definite thump. The world, yeah, it hates me. It knocks me down when I try to get up. My high voltage old lady is always there to soften the blow. My neighbors, they hate me. Say I keep them awake until 2:45, and they always try to blame me. It's not my fault, I'm just noisy, yeah.
It's not my fault, I'm just noisy, yeah. It's not my fault, I'm just noisy.
Kolejna nasza realizacja, BMW M4 Competition, które macie okazję zobaczyć, jak jest rozgrzebane, ponieważ już część rzeczy mamy oklejonych, a będziemy całość karoserii, czyli wszystko to, co jest takie żółte, lemonkowe, zwał jak zwał ten kolor, musimy zabezpieczyć bezbarwną folią ochronną. Wszystko lecimy praktycznie z brytu, oprócz dyfuzora tylnego i przedniego zderzaka, ponieważ on jest taki bardzo bany, więc będzie trudno to z brytu zrobić, dużo łatwiej będzie to zrobić z formatki, ponieważ nie będziemy musieli aż tylu cięć tutaj wprowadzać i myśleć o tym, jak te folie ułożyć tak, żeby były łączenia. Już ktoś to kiedyś wymyślił, więc po co wymyśleć koło od nowa? Po prostu polecimy to z formatki tak, jak jest. Z rzeczy, które mamy zabezpieczone. Maska, no do najłatwiejszych nie należy, bo zobaczcie, tu są takie dwa przetłoczenia, plus jeszcze przetłoczenie po środku, więc tutaj musieli tak folią pracować, żeby nigdzie nie zostawić wody i powietrza pod spodem. Finalnie wyszło to bardzo fajnie, bo no nie ma tutaj żadnych śladów i wygląda to po prostu jak oryginalny lakier. Dodatkowo na masce będzie jeszcze taka drobna grafika błyszczącą folią, ale o tym później, bo to na sam koniec zrobimy. Rafał od rana poleciał błotnik przedni, błotnik tylny, jest jeszcze do docięcia, schnie sobie, krawędzie wysychają. No i jak to wszystko już sobie podeschnie, będziemy po prostu wykańczali te elementy, żeby mieć już z głowy. Na koniec drzwi. No i plan na dzisiaj jest taki, że ja lecę drugi bok, właśnie się zabieram za przedni błotnik. No i w dniu dzisiejszym powinniśmy mieć dwa boki skończone. Ok. Dach mieliśmy okleić folią karbonową zadrukowaną, natomiast postawiliśmy na zupełnie coś innego, ponieważ klient pytał się mnie, czy przed oklejeniem karbonem pod spodem będzie jeszcze PPF. No nie stosujemy takiej techniki, że folię na folię, chyba że to w przypadku tej maski, gdzie jest grafika, no to wtedy jakby i tak chcemy maskę zabezpieczyć, więc nie mamy innego wyjścia. Natomiast jeżeli pełny element oklejamy folią graficzną, no to pod spodem nie ma tej PPF-ki, no bo nie kładziemy folii na folię. Jedną taką realizację miałem, w sumie dwie. Pierwszą i ostatnią. Nigdy więcej nie chcę tego robić, bo te materiały ze sobą nie grają. Z Cliffa zamówiliśmy coś dużo lepszego niż folia zadrukowana, ponieważ jest mocniejsze. Z racji tego, że klient chciał mieć i karbon, i zabezpieczenie folią PPF, no to zobaczcie, jest rozwiązanie w postaci karbonowej folii PPF. To jest PPF właśnie ze strukturą karbonu. Wygląda to następująco. Jest to taka sama folia PPF jak to, co kleimy na aucie, natomiast z tą różnicą właśnie, że widać tą strukturę karbonu. Jest to poliuretan, a z racji tego, że to jest PPF, to ten błysk i głębia tego karbonu jest taka głęboka, a błysk jest naprawdę na wysokim poziomie. Mamy rozwiązanie dwa w jednym, więc taką folię zastosujemy tutaj na dachu. A uciąłem sobie kawałek, zobaczymy jak rozciągliwość tego materiału. No od linera tak fajnie odchodzi. Klej tutaj macie oczywiście pełny, z ciemnym poddrukiem. No i jeżeli chodzi o rozciągliwość, to zobaczcie. Jeżeli chodzi o wzorek najbliżej, no to to jest bardzo mocne rozciągnięcie, bo rozciągnąłem to chyba z dwa razy, czyli 100%, a będziemy rozciągali max 30. No ale ten wzorek jakby trzyma się tutaj i całkiem fajnie to wygląda.
No i oczywiście wszystkie właściwości folii PPF też tutaj są zachowane. Idziemy sobie, porównamy do oryginalnego karbonu. Pod tym kątem, no to tak powiem szczerze, że bardzo fajnie to wygląda. No na pewno dużo lepiej niż folia zadrukowana, bo zadrukowaną folię mamy tutaj, zobaczcie. I porównajmy sobie zadrukowaną do tej. No to jakby ten karbon jest bardziej przestrzenny, a to jest takie płaskie i widać, że jest nadrukowane. Tu widać tą głębię tego karbonu. Ten wygląda dużo sztuczniej. No to już mamy odpowiedź, czy lepiej użyć karbonu PPF? Tak. Stary, roztapiam się. Ile tu jest stopni? 33 stopnie. Dwa klimatyzatory prawie cały czas latają, jest tylko 5 stopni mniej niż na dworze, bo na dworze jest 38. To nie są fajne temperatury. 28 z git, ale tyle to jest dramat. Dobra, jak wygląda sytuacja BM-ki? Oprócz tego, że nie ma Rafała z nami od wtorku praktycznie, bo mu się wzięło i zachorowało. No jakby choroba nie wybiera, nie mam do niego żalu, ale tak nam się po prostu wszystko, wiecie, jak jest zawalony kalendarz, nie ma jednego aplikatora, no to jest dramat. No i robimy tyle, ile możemy z BM-ką. W sumie zostało wszystko oklejone, zderzaki są zrobione, dwa boki zrobione, lampa, maska, a zostało jeszcze do oklejenia dach, klapa bagażnika, grafika na maskę i w sumie przejrzeć wszystkie krawędzie, jakieś pierdółki jeszcze dokleić, których nie mamy. Zaraz Wam pokażę, będziemy kleić dach właśnie w tym karbonie. Też jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało już na elemencie takim trójwymiarowym. Jest dramat. Musiałem dzisiaj założyć inną koszulkę, bo w tych na krótki rękaw tutaj one są takie grube, to po prostu ja czuję, jak mi po plecach cieknie <laughs> pot do dupy. <laughs> Od nadmiaru pracy też, <laughs> od tych temperatur. A tak jest po prostu, wiecie, można się przewachlować <laughs> skrzydła. Dobra, chciałem pokazać jaką formę zrobiłem na to lato. <laughs> Ta folia od normalnego karbonu różni się przede wszystkim tym, że no ma tą warstwę samoregenerującą, tak jak PPF. Jest grubsza zdecydowanie. No przede wszystkim ten karbon, przez to, że jest PPF-em, no to, a nie jest zadrukowany, to jest po prostu ładniejszy. No widzieliście różnicę, jak to wygląda w porównaniu do też oryginalnego karbonu. Jest bliżej na pewno tego oryginalnego karbonu. Jest taki przestrzenny, a nie płaski. W wydruku nie jesteśmy w stanie tego po prostu uzyskać, takiej przestrzenności, to chyba dobre słowo. Głębi, tak, o, głębi tych włókien, a głównie o to chodzi w karbonie, no bo to jest włókno węglowe, które jest po prostu zalane ilomaś tam warstwami klaru, dzięki czemu właśnie jest ta głębia tego karbonu. I tutaj myślę, że jest to bardzo fajnie pokazane. Tutaj też szybko musicie sobie działać. Przed samym nałożeniem folii musicie spryskać i ściągnąć wodę, żeby wszystkie pyłki Wam ściągnęło, żeby nie mieć żadnego brudu pod folią. Dodatkowo przed samym nałożeniem jeszcze dorzucamy wodę. Zobaczcie.
Chwilę mnie tutaj nie było, już tutaj wyschła woda, więc musicie na świeżo jeszcze przed samym położeniem folii dorzucić i tutaj nie żałujcie tej wody, bo nie chcielibyśmy, żeby ta folia nam się przykleiła w którymś miejscu. Ona ma się ślizgać po całym dachu. Tak, żeby ułożyć ją na elemencie i móc swobodnie sobie wyprowadzić tą wodę. Bo to jest nowość, którą wprowadził Cliff właśnie i wzięliśmy troszeczkę na próbę i chyba tak się skończy, że przy tym materiale zostaniemy.
Bardzo fajnie weszło w tą szczelinę, od razu ją ładuj.
No ty mówisz, że nie wejdzie.
A ona się tu ułożyła, chyba przez to, że ona jest taka bardzo plastyczna. Co jest?
Nie no, patrz, jak to wygląda w ogóle, patrz, jak się światło odbija. Mega dobrze to wygląda. Bardzo mi się to podoba. To sobie zostawimy do wyschnięcia, wszystko wyraklujemy i wrócimy w poniedziałek, obrobimy to już na sucho. Wydaje mi się, że mogłaby być bardziej błyszcząca, byłaby jeszcze bliżej oryginalnego karbonu, bo jest taka, kurde, no to nie jest satyna, jest bliżej błysku niż satyny. Zależy też, pod jakim kątem się patrzy. Widzimy odbicie na przykład światła, no to nie jest takie szkliste.
I gotta do it big. I gotta do it big. I gotta do it big. Gotta do it big. That's the only way to
Ciekawe, jakby to na lusterko siadło, nie?
No powiem Ci, że jest bardzo plastyczna i możemy się zdziwić, jeśli chodzi o narożniki bardzo, że bardzo dobrze siądzie na narożnikach.
No na mokro ciężko jest narożniki wyrobić. Zobaczymy z tym na sucho. Padło pytanie, dlaczego PPF, a nie winyl wydruk. Przede wszystkim to jest poliuretan, czyli bardziej odporny na uszkodzenia mechaniczne materiał niż winyl, dlatego dach będzie zabezpieczony w takim samym stopniu, jak to ma miejsce na wszystkich elementach, które też są właśnie PPF-em zabezpieczone.
You little biatch.
Słuchajcie, w międzyczasie jak byliśmy na Japfeście, to Rafał dokończył kilka rzeczy. Udało nam się tak naprawdę zrobić realizację na czas, mimo jego nieobecności, mimo naszego Japfestu, przygotowań do Japfestu, całej imprezy, wolnego poniedziałku, wolnego, bo na 2-3 godziny, na 3 godziny jeszcze był Czarek z Rafałem posprawdzać wszystkie krawędzie i chyba dokleić dwa elementy, sprawdzić dyfuzor, który oklejali w poniedziałek, też dyfuzor cały, a tamten dyfuzor był z kilkunastu elementów, więc w 3 godziny dopięli całość, dzięki czemu mamy wtorek, godzinkę 10:43 i auto jest gotowe do wydania, ponieważ za 15 minut klient właśnie podjedzie po auto. Wracając do naszego dachu w karbonie. Ja jestem mega zajarany tą folią. Cliff Design, Carbon, PPF, zarąbiście wygląda. Na dachu to wygląda niemalże jak oryginał i oprócz tego, że mamy zabezpieczony dach folią poliuretanową, to ona ma bardzo silny klej i tak jak zobaczycie sobie w narożnikach, ona tutaj bardzo fajnie siada. Wygląda po prostu, jakby ten dach był Zrobiony stricte z karbonu. Naprawdę tutaj żadnych prześwitów nie ma i wygląda według mnie to genialnie. Sami ocencie, dajcie znać w komentarzach. Oprócz dachu w karbonie oczywiście całe auto, cała karoseria została zabezpieczona bezbarwną folią ochronną, a ponadto, tak jak widzicie, z folii winylowej, czarnej, błyszczącej dokleiliśmy taką grafikę, która była cięta najflesem, także tutaj nic nie ucierpiało, żadna folia pod spodem, ani lakier. Nie jest to nasz pomysł, to jest inspiracja, którą nam wysłał klient. My po prostu to w 100% odwzorowaliśmy, ale wydaje mi się, że wygląda to całkiem spoko i pasuje do tego auta. Jakby tego było mało, na wszystkie szyby położyliśmy ceramikę, tak żeby w dni deszczowe, no takie jak na przykład dzisiaj, woda sobie spokojnie spływała, a widoczność była dużo lepsza. Słuchajcie, papa wrapster dzieli. Proszę, bilecik dla każdego. Bilecik, bilecik, bilecik. Dodatkowo każdy ma paczkę żelków Haribo, żeby miał czym, żeby był najedzony. No i każdy ma jeszcze mapkę. Nie każdy. Trzy mapki mamy. I mamy przeboje z Energylandii. <laughs>
Boisz się? Zobaczymy twoją minę na górze.
Ale... No to jest
<laughs> O, jaki widok! Nie, to jest ten moment, kiedy już nie ma powrotu.
Ja nie chcę nic mówić, ale pół godziny robiłem fryzurkę sobie. I to jest pierwsza nasza atrakcja, już nie mam fryzurki. Ale fajnie, co?
Tak.
Oprócz tego, że no trochę mokro. Basia jako pierwsza, jak ci się podobało?
Fajnie, fajnie. Fajnie.
Ale tak, ile na 10?
8 na 10.
8 na 10.
No.
Dla Czarku to wrażenia nie zrobiło.
Fajne, mokro.
Mocne 1 na 10.
Mokro.
Nie, dla mnie...
Nie, no taka trójeczka dla mnie.
Tak, no, dla mnie też nie było takie jakieś ekstra, super, w sensie mocne.
5 max.
Nie?
Wesoło było.
Początek najtrudniejszy.
Fajnie. Idziemy na coś grubszego, chodźcie.
Dobra. Zimne piwko zero. Najlepsze na taką pogodę.
Zero? No to zero.
To zeruj, zeruj.
Dobre ceny paliw, takie powinny być. Basia, pana to! Cały tor ma 560 metrów, przeciążenie prawie 4,5 G, prędkość 100 km na godzinę. Jest uzyskiwana w przeciągu 2 sekund. Tak, tak, tak! Idziemy tam. Dziesięciolatki wchodzą.
Takie kolejki są najlepsze, bo one są bardzo krótkie i mega intensywne. I są takie, że nie wiesz, gdzie jesteś generalnie.
Fajne będzie, no chyba, nie?
Ale to było...
Zajebiste.
To było mocne!
Ale to aktywne było, nie? Też bym pojechał.
To było mocne!
Jak dojeżdżałeś do szczytu i nagle się zatrzymuje. I miałeś wrażenie, że wyskakujesz z tego nie?
Tak, tak!
No bo ja już szłam do was i w połowie drogi mówię, o nie, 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 nie.
Żałuj, naprawdę żałuj, Basiu.
Nie.
Fajne, mocne, mocne, fajne to było.
Mega.
Idziemy teraz na Majana, to jest to czerwone. Widzisz, Basiu? I tam już musisz iść.
Lakier z paznokci zgryza.
Daj łykaczarek jeszcze. Już mi zaschło w gardle.
To się nie uda.
Nie wejdziesz tam?
Nie.
To my cię tam wsadzimy.
Ja się cieszę.
<laughs> Ja też. W najgorszym wypadku.
Wy, jeżeli chcecie się mnie pozbyć, to może w delikatniejszy sposób, co, a nie w ten sposób.
Co jest, Basio? O, ja tam się nie boję. O, ale będzie ogień! Ogień! O! Brawo! Mówiłem ci,
Przeżyłam, nie zamknęłam ani razu oczu.
nie ma zawału,
Nie mam zawału, tak dokładnie. W pewnym momencie jak nas zarzuciło chyba przedostatnia serpentyna, no to tu się źle poczułam.
ale daje Basia, decybele ma. Powiem wam, ucho jeszcze świszczy.
No, gardło mnie boli.
Basia to w nagrodę za to, że wytrzymałaś na tym. Masz teraz trochę chillu. Przed hardcorem. O.
Okej. Ale ja to jeszcze jestem akurat na froncie. No dobra, była jakaś, była ta koniec atrakcji.
Koniec?
To jest bardzo zły pomysł.
Bardzo. Ja też tak uważam i ja uważam, że...
Ja nie, ja będę od połowy już miał zamknięte oczy. Tu też będę miał zamknięte, tu i tu dopiero otworzę. I taki mam na to plan. <laughs> Aktualnie idziemy się zabić tam. <laughs> Jak już tyle rzeczy przeżyliśmy, to myślę, że tego Hyperiona też przeżyjemy. Ale się wycwaniliśmy i wzięliśmy sobie fast passy całe. Słuchajcie, jak nie chcecie czekać w kolejkach, to na przykład tutaj przy Hyperionie jest taka maszynka, gdzie możecie zeskanować swój bilet i dostajecie na konkretną godzinę bilet fast passem na Hyperiona i wtedy nie trzeba czekać w kolejkach, tylko mamy osobną kolejkę, gdzie jest dużo mniej osób. Także idziemy.
Dobra,
Teraz przez to, że nie ma na ramionach nic, będzie ostro. No teraz powiem wam, że jest strasznie.
Dobra.
Ale to było dobre! Ja mam tętno chyba...
Fryzurę ma!
Ja mam tętno 180 na 200.
Jakbym na motorze jechał bez kasku.
No, ale oczywiście najgorsze było to pierwsze. To co widzisz tak, o!
To było najlepsze.
To pierwsze takie podbicie na 80 metrów, gdzie tam w szczycie to się nie siedzi już w foteliku, tylko tak się lewituje i nagle jest taki dół. To nie wygląda tak z zewnątrz, jak jest, jak się tam siedzi. <laughs> To na pewno. Pamiątkowe musi być.
O ja!
Wszystkie żyłki.
Ale Basia z tyłu.
Wszystkie żyłki mi wyszły. Tutaj Rafał próbuje oddech złapać. Tak, to jest nasza kolejna atrakcja, czyli idziemy na łódeczkę. Nie wiem, jak to się nazywa. Anakonda. O, tak to się nazywa. Taką łódką się zjeżdża. O taką. No i wlatujecie w wodę 55 na godzinę.
Słuchajcie, ostatnia strefa Smoczy Gród. Diabelski młyn. Tutaj wchodzimy, żeby po prostu chwilkę się zrelaksować. Nie. Chłopaki na pewno wbijają na zadrę.
Ta drewniana konstrukcja mnie przeraża.
Ale to wygląda strasznie surowo.
No surowo, no.
Jakby jakieś rusztowanie budowlane postawili w ogóle, kurwa.
Bez BHP.
No.
Przecież Czarek bez żadnego gwoździa ani wkręta.
Sklejone tylko. Szybko, ale to naprawdę szybkie jest.
Co, Czarek?
No co, no nie mogę się doczekać, aż tam będę. <laughs> Że co? Mam nową fryzurę! Nie no, jakbym tu nie przyszedł, to by to made my day.
Dawaj w prawo.
Ej, mi łeb prawie urwało.
Pięknie.
Ja z tego zjazdu głowę tak trzymałem i później musiałem sobie ręką poprawiać, żeby ją wyprostować, bo nie mogłem.
<laughs> Ja mam skurcze na żebrach, <laughs> kurwa, tak się spiąłem, nie?
<laughs> To jest mega, to jest najlepsze ze wszystkiego.
Stary, to było na koniec. O.
Tak.
I nie żałuję, że na sam koniec zostawiliśmy.
No.
To wszędzie leciało, jak leciałeś w te tunele, w te deski, to myślałem, że p***dolisz
To wszędzie, no. Prędkość
No
coś.
najlepsza, no.
mówiłem ci. To
Prędkość.
Co mam jeszcze?
mam dla was jeszcze niespodziankę, bo właśnie stoją w kolejce na ostatnią atrakcję, która ma przyspieszenie magnetyczne, to niebieskie z pętlami takie. Także lecimy i to ostatnia atrakcja na dziś.
Do tamtego co było.
Zaliczone 10.
<laughs> Basia, czemu się nie cieszysz?
Nie.
Drodzy, to była nasza ostatnia atrakcja. Zaliczyliśmy ich w sumie 10, czego się kompletnie nie spodziewaliśmy. Od razu mówię, że to nie jest żadne lokowanie, po prostu przyjechaliśmy tutaj sobie spędzić fajnie, miło czas, a przy okazji nagrać dla was super materiał. Mam nadzieję, że wam się podobał, za co chciałem pochwalić Energylandię. Słuchajcie, tu jest mega czysto, tutaj jest naprawdę bardzo fajna obsługa. Super atrakcje, więc to jest mega pomysł na jakieś urodziny, cokolwiek. Śmiało polecam w 100%. Myślę, że ekipa też poleca, więc tyle na dziś w tym odcinku. Zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i wbijajcie na Instagrama, gdzie jest wszystko wcześniej. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć! A kto został do tego momentu? Piszę w komentarzu.
Zadra!
Najlepsza, najlepsza.
Zadra.
Tak jest.